Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i mam dzisiaj dla was taką króciutką pogadaneczkę. Moi kochani, o co chodzi? Na serwerach e, wylądował właśnie patch dwa cztery trzy. Co to jest za patch? Co on takiego wprowadza? No, najważniejsze, przynajmniej to, co jest najbardziej reklamowane, to jest remaster Diablo jeden w Diablo trzy. I to jest podstawowy błąd, bo wszyscy to tak nazywają, a to nie jest żaden remaster, to nie jest żaden nic w tym stylu. To jest po prostu rift. Rift, który jest po prostu, e, którego tematem głównym, tematem przewodnim jest Diablo jeden plus tam parę bajerów. I jako taka rzecz, jako rift, jako taki event jest naprawdę fajna sprawa. To jest naprawdę fajnie zrobione. Jako mini dodatkowa misja, rift, jakiś tam event, czy jak to można inaczej nazwać, na pewno nie remaster. Remaster to jest całkiem inna rzecz, całkiem inna sprawa. Ym... I moi kochani, jak do tego w ogóle podejść, bo zauważyłem, że wszyscy <gasps> już się na to rzucają, biorą swoje postacie tam, które czyszczą te trzynastki jedną ręką i lecą tam i mówią, eee, to się robi w piętnaście minut i tak dalej.
Panie, mam trochę nowych rzeczy. Powinnaś rzucić na nie okiem.
Powiem wam, moi kochani, że wczoraj zrobiliśmy to z Pawłem, Niedzielem i Rafałem. Najpierw odpaliliśmy na hardkorze, na T jeden. No i powiem wam szczerze, że było ciężko pierwszy level przebić się przez pierwszy poziom. Tak więc yy, od razu ktoś tam od nas padł. Stwierdziliśmy, że to troszeczkę za ciężkie dla nas i zrobiliśmy sobie postacie na softcore tym razem, bo baliśmy się, że ktoś padnie. Eee, I spróbowaliśmy poziom trudności niżej, a podczas rozgrywki jeszcze żeśmy go zniżyli chyba ze dwa razy. I było tak, no przystępnie, powiedzmy, że zrobiliśmy to w godzinę. Ale ja dla was mam wyzwanie. Zróbcie to sobie od pierwszego levelu, bo broń Boże, to żadną istniejącą postacią tego nie róbcie. Nie wchodźcie tam nawet, bo się zawiedziecie na poziomie trudności i na tym, jak to wszystko wygląda. Zróbcie sobie nową postać i idźcie sobie od początku, bo i tak to trzeba zrobić, żeby mieć peta. Czy coś tam, nie pamiętam jakąś tam nagrodę. Chyba tak, chyba peta, Butchera. Ym... Ja wam pokażę, jak to wygląda, robiąc to postacią moją do czyszczenia taką. Jak widzicie, co trzeba zrobić, żeby tam wejść. Ciemność nad Tristram, stare ruiny, bach. Wchodzimy, omijamy te potworki. Ja wam pokażę, jak to wygląda. To jest udręka, kurczę, mam zasłonięte hadem. Chyba dziesięć. Zobaczcie, co robią ludzie, jak widziałem na Twitchach i innych. Przechodzą to w taki właśnie sposób, podobny jak tutaj.
To jest event nastawiony na osoby, które grały w Diablo jeden dużo i w Diablo dwa.
To święte miejsce zostało zbezczeszczone.
Moim zdaniem ta kwestia nie powinna zostać tłumaczona, ale dobra. Moi kochani, grając w taki sposób jak ja teraz, na pewno nie odczujecie, że tak powiem, magii tego miejsca, jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Muszę wrócić.
Całkiem inna sprawa jest, jak robimy sobie nową postać i idziemy od początku. Tak więc mam dla was małe wyzwanie. Zróbcie sobie postać nową, możecie hardcore albo nie hardcore, bo i tak będzie trudno. I zróbcie to na T jeden od początku do końca. I to daje taki smak Diablo jeden albo dwójki, że jest jednak trudno na początku, że jest jednak troszeczkę się z tym bossem bije. No, walka z rzeźnikiem to nie jest walka z rzeźnikiem, tutaj zapomnijcie o tym. Jest on tutaj, no fajnie zrobiony jego model, ale to nie jest to, jak on atakował w Diablo jeden, że nie mogliśmy nic zrobić dosłownie. No i tak, no i to by było na tyle. Mam nadzieję, że będziecie się przy tym dobrze bawić. Ja przyznam wam szczerze, że przeszedłem te Darkening of Tristram parę razy, już wszystko tam odkryłem, te wszystkie sekrety. I jako event to jest naprawdę fajna sprawa. Nie bierzcie to jako remaster, weźcie sobie to jako event, niespodzianka i uwaga, bardzo ciekawa rzecz, żeby zrobić sobie to na starcie sezonu. Nie róbcie tego dzisiaj, już teraz, czy, ju-, czy dzisiaj jest czwartek, czwartek. Nie róbcie tego dzisiaj, zróbcie to sobie nową postacią na starcie sezonu z ekipą. E, nie raszujcie tego jakoś bardzo i wtedy, wierzcie mi, może się naprawdę fajnie pobawić, e, startując w taki sposób, e, z sezonem, bo taki start możemy mieć tylko raz w roku, jeden sezon w roku, tak więc, e, wydaje mi się, że warto ten, ten styczniowy sezon, e, odpuścić sobie ten wyścig szczurów, kto szybciej będzie miał siedemdziesiąty poziom i po prostu wejść tam i się dobrze bawić. Tym bardziej, że tam fajne, dosyć ciekawe itemy lecą, fajny, e, transmog na hełm, pet, tak więc jest tego troszeczkę, e, można się zabawić. E, I tyle, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. E, zostawcie łapkę w górę, komentarz, to jest najważniejsze, komentarz. E, i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!